Czy wyjście prywatne zmniejsza wynagrodzenie? W pierwszej kolejności pracownik może odpracować czas wyjścia prywatnego. Jeśli jednak wyjście prywatne nie zostanie odpracowane, to pracodawca będzie mógł zmniejszyć wynagrodzenie pracownikowi za ten czas. Zgodnie z artykułem 151 paragraf 2 z 1 Kodeksu pracy czas odpracowania wyjścia w celu załatwienia spraw osobistych nie stanowi pracy w godzinach nadliczbowych. Z przepisów nie wynika jednak wprost, kiedy wyjście prywatne należy odpracować. Oczywiście najlepiej zrobić to w przyjętym okresie rozliczeniowym, tak aby uniknąć potrącenia z wynagrodzenia. Jeśli pracownik odpracuje wyjście prywatne w innym miesiącu niż to wyjście nastąpiło, to wynagrodzenie za miesiąc, w którym wyjście prywatne pracownik wykorzystał, będzie odpowiednio pomniejszone, a wynagrodzenie, w którym je odpracuje, będzie odpowiednio wyższe.